Witam w kolejnym filmiku, w takiej krótkiej zapowiedzi. Odebrałam trzy paczuszki od polskich twórców niezależnych. Udało mi się rozpakować, sprawdzić, czy wszystko całe i zdrowe. I na pewno będę opowiadała o tych zapachach. O niektórych już troszeczkę wspominałam, ponieważ niektóre zapachy mniejszej ilości zamieniłam w większe. Między innymi guślarza Kamila Bańkowskiego, które mnie zachwyciły, niesamowicie kontemplacyjne. To jest jeden z tych trzech z słowiańskich klecht z drugiej edycji, więc zamieniłam na większą ilość, również też Nanę, Ala Rozrzutnego, czyli Gabriela Tyma. To jest taki zapach, w którym trochę inne niuanse zaczęłam dostrzegać po czasie. Może trochę mniej moje, co nie znaczy, że złe. Natomiast to, co mnie na początku zachwyciło, opowiadałam o tym zapachu, to kwestia, że tam się zrobił taki efekt ponurych wiśni, takich głębokich, bordowych, takich rozlanych wręcz w piwnicy. Podejrzewam, że to jest kwestia paczuli, tytoniu, tytoniu takiego efekcie wiśniowego. Natomiast y, przy mocniejszej aplikacji, przy kolejnych użyciach, albo się trochę po prostu przegryzło bardziej, też aspekt korzenu nadal zachowuje się jakby w takiej stylistyce grudniowej, świątecznej i tak dalej. Chociaż muszę przyznać, że mnie bardziej ta wytrawność, ta wcześniej ym, urzekła bardziej, ale jeszcze będę sprawdzała, mam większą ilość, zaraz może jeszcze pokażę. I od Grzegorza Dzierzęgi dostałam w prześlicznym pudełeczku, takim zimowym, świątecznym, grudniowym, może je pokażę. Tutaj są jeszcze bałwany. Zaraz pokażemy, pokażemy, żebym tylko jeszcze tu nic nie nawyrabiała. Z zabawnymi, specyficznymi minami. Generalnie powiem tak, u mnie jeżeli chodzi w ogóle o taką estetykę świąteczną, uważam, że często jednak to jest trochę zbyt przeładowane i tak dalej. Natomiast to mi się bardzo podoba to pudełko. Ono jest w takiej proste, minimalistyczne, jeżeli chodzi o tutaj tą całą część, po prostu niebieskość yy, i głównie biel takich właśnie śnieżnych fragmentów. Bardzo mi się podoba. Yy, mam w tym ulokowane zapachy właśnie świąteczne od Grzegorza, całą tą serię świąteczną. W ogóle przypomnę, że tak naprawdę o zapachach Kamila, Ala i Grzegorza, o każdym z twórców było bardzo dużo filmików w ramach serii Patriotyzm perfumowy. Bardzo dużo. Dużo różnych zapachów opowiadała, omawiałam w mniejszym bądź większym stopniu, bardziej takie pierwsze wrażenia, ale też takie typowe recenzje. Naprawdę bardzo dużo, bo ja w zasadzie już nawet miałam takie niektóre, że tak powiem, trochę w świątecznych klimatach zapachy Grzegorza Dzierzęgi. Zaczęło się z zapachami Grzegorza od zapachu konkursowego, tego później nazwanego jako Crema de Benesse, wcześniejsze jako Babie Lato. U Kamila zaczęło się od zapachu, nie wiem, to było numer pięć, oznaczyłem przeze mnie jako Carcassonne, generalnie Morskok. Ale później opowiadałam z nim o Moirze G. To były ogromne zachwyty i bardzo często wspominałam o tym zapachu również o Summer Tea.
Odnośnie Grzegorza wiele zapachów było omawianych, naprawdę bardzo dużo. Wracam do niektórych. Ostatnio też było, był filmik na zasadzie, właściwie chyba post perfumowy, kto pierwszy, ten lepszy, wybieranie zapachów, albo filmik, już nie pamiętam, właśnie z tej przesyłki od Grzegorza, które w pierwszej kolejności mocniej omówić. Zostały wybrane Kaszmir oraz Cafe Tierra Verde. Przypomnę, że o Cafe Tierra Verde też tej Cafe Hashish, Hashish um, kiedyś opowiadałam już trochę, bo miałam mniejsze ilości, teraz mam trochę, y, trochę większe. Seria świąteczna Grzegorza, mamy trzy zapachy. Jeden pamiętam trochę w stronę cynamonowości. Grzegorz wspominał, że bardziej jednak wytrawnie. Stąd też dobrałam jeszcze mililitry. Mam, tak to wyglądają tutaj etykietki, buteleczki. Właśnie mam też zapach w ogóle taki, ma być na zasadzie kominkowy i też zapach ym, w ogóle trzy zapachy. I jeszcze takie powiedzmy owocowość świąteczna. Wcześniej omawiałam, jeżeli chodzi o polskich twórców, ym, niektóre zapachy Kasi Połom, propos tych świątecznych. Tak jak wspominałam, dużo zapachów Kamila już było omawianych w mniejszym bądź większym stopniu. Ja wracam do tych zapachów i na pewno zapachy Kamila doczekają się takiego naprawdę dłuższego, ym, dłuższego omówienia, takiego przejścia przez różne zapachy. Ja do nich wracam, sprawdzam w różnych warunkach, dlatego że y, widzę, że różne inne niuanse jestem jeszcze w stanie się w nich y, doszukać y, i potrafię już teraz powiedzieć, które tak najbardziej y, moje. Niektóre <laughs> zdania, że tak powiem, podtrzymuję, niektórym, niektórym się troszeczkę zmieniło. I tutaj mamy ten mój zachwyt w większej ilości guślarz. Bardzo ładne etykietki. Już widzę, że te etykietki, jak były te klechty, druga seria, to właśnie, jak widzę, chyba były od Kamila, bo właśnie wszystkie miałam tak pooznaczane. Natomiast yy, Grzegorz ma dużo różnych yy, dopasowanych etykiet, bo to też już pokazywałam, właśnie jak pokazywałam tą przesyłkę ostatnio od Grzegorza, że właśnie yy, jest ta szata taka, że one są wszystkie tak fajnie zrobione. Yy, cały ten zestaw, jak miałam w woreczku, to tak od razu yy, cieszyło yy, oko. Mam też trzy zapachy do testów od Kamila i mam zapach Nanna yy, z takimi, mi się podoba ten papier. Taki, jest taki surowy. Ja lubię takie rzeczy, typu jak są, nie wiem, koperty, to właśnie takim surowym odcieniu. <clears throat> Taki trochę kolor <clears throat> surowo-kartonowy. W pozytywnym sensie, w pozytywnym sensie. Skok, mos, Hmm. Tu nie jestem do końca pewna tego dalszego oznaczenia, więc może jednak nie będę na razie czytała. Ym, oraz jeszcze zapach y, Drakkar. I chyba z tym właśnie Kamil mi y, pisał, że na zasadzie, że to <laughs> będzie mocny, mocny kaliber, więc generalnie y, będę musiała z nim uważać. Myślę, że to może być taki też zapach, który może będzie lepszy na męską skórę. A jeszcze sobie spróbuję pokazać kartonik od Kamila. O ile mi się uda. To jest ten motyw, który pierwszy raz miałam na flakoniku z Mork Skok. A wracając jeszcze do etykiet Grzegorza, to ja pokazywałam je w tamtym filmiku. Tutaj jeżeli chodzi o serię świąteczną, ona jest w takiej kolorystyce dosyć niebieskiej, z akcentami powiedzmy takiego żółto-piaskowo-złotawego, powiedzmy. Taki ładny odcień żółtego, taki dosyć pastelowy. Odnośnie zapachów Ala było dużo. Jak dobrze pamiętam, to na moim kanale z tych trzech twórców pierwszy był omawiany Al, w sensie jego zapachy, między innymi seria, duża część serii Rycerze, jak również Mistrz i Małgorzata, wówczas głównie o Nataszy, później też o Don Kichocie. Odnośnie Rycerzy to mogę powiedzieć tyle. Czy ja ten atomek wzięłam? Mam. Udało mi się zdobyć zapach, który tak ogromnie mi wspominałam z pewnej edycji Rycerzy, takiego seta samplerków, próbek, próbek, próbek. Bo tam były różne edycje, chyba trzy edycje były Rycerzy. I w końcu um, udało mi się poustalać, że to Archanioł. Y, to był ten zapach, który jako jeden z dwóch najbardziej mi się spodobał w pewnej pięcioelementowej um, serii Rycerzy. Um, I zaraz powiem, jaki był drugi, bo ja właśnie na te dwa się zdecydowałam na większe ilości, czy większe. W przypadku Archanioła na dziesięć, w przypadku Rolanda, bo o nim mowa na piątkę. To pamiętam, że w arch- zapachu Archanioł niesamowicie urzekł mnie motyw orzecha włoskiego z taką zielenią. Bardzo rzadki motyw i w końcu się udało ustalić, że to będzie ten zapach z tej wówczas edycji Rycerzy. I mam bardzo ładny czerwony aksamitny woreczek, ale już widzę, że coś mam źle ustawione w telefonie. To już zauważyłam jakiś czas temu, że zaczyna mi, yy, że kolory jako tako dobrze, ale yy, że tak, kolory <laughs> w większości, większość kolorów dobrze, na przykład no, różne, nie wiem, tutaj powiedzmy yy, ten odcień yy, sweterka w zasadzie prawie idealnie, no może w rzeczywistości on jest troszeczkę jakby, na, na, widzę na filmiku jako bordo, on jest takim bardziej bordo trochę z odrobiną powiedzmy śliwki bakłażana, trochę może tak chłodniej, lekko, ale, ale generalnie okej. Natomiast nie wiem, co mi się dzieje z czerwienią i to zauważyłam, <laughs> jak miałam czerwoną sukienkę. Coś się dzieje, więc ja nie będę pokazywała tego woreczka.
On jest bardzo miły w dotyku i on jest właśnie na tą y, buteleczkę y, Nany, owej z efektem wiśniowości, bardzo udanej, gdzie można doszukać się, nawet jeżeli to w jakimś użyciu y, ukaże korzenność, to nadal ta głębia, wytrawność, y, takie wręcz bordo, siła głębi borda y, tej wiśni w tym zapachu jest naprawdę zauważalna. Woreczek jest w kolorze czerwonym, a po prostu y, kolor będzie zniekształcony, o, widać. Wpada w róż. On taki nie jest, jest jeszcze taki neonowy. Woreczek jest czerwony. Uda mi się pewnie to uchwycić na jakichś zdjęciach. Ja muszę sobie po prostu jakieś y, pobrać coś na telefon, co będzie mi y, naprawiało ten odcień czerwieni, bo to jest tylko problem z czerwonym kolorem. Z... Nie wiem po prostu, co, co się... <laughs> Kiedyś miałam inny telefon, starszy telefon, a nic nie kombinował. No to, to czasami jest. Ym, I mam też ym, Joannę d'Arc w postaci próbki, y, Rogera, właśnie y, od Ala mam. Y, jeszcze tutaj mam z próbek do potestowania trzydzieści sześć oraz, y, nie wiem, czy tutaj dobrze odczytuję, Karo, Karolink, chyba tak. Także będę testować. Odnośnie zapachów Ala dużo było omawianych, yy, bo wspominałam, yy, część zapachów, które miałam w mniejszej ilości, faktycznie zamieniłam na większe ilości. Yy, Generalnie ja właśnie nie pamiętam, jak było też z tymi zapachami wcześniej u Grzegorza i u Kamila. Tam też były takie sytuacje, że właśnie mniejsze były zamienione potem na większe, które mi najbardziej podpasowały. Mogę powiedzieć tak, w ogóle ja to zauważyłam, ym, ale to już opowiadałam wcześniej o tym. Na przykład jeżeli weźmiemy zapachy Grzegorza yy, i to mi się podoba, nie zauważyłam u żadnego z tych twórców yy, problemu z tym, że coś mi może nie podpasować, w sensie, że coś odbiorcy po prostu może nie podpasować, że to jest na zasadzie przyjmowania konstruktywnej opinii. I powiem tak, ja oceniam zapachy yy, i ja potrafię docenić zapach, nawet jeżeli on nie jest dla mnie, nawet jeżeli to nie jest w moich klimatach, nawet jeżeli ja nie widzę go na sobie, nawet jeżeli ja go nie widzę na sobie w życiu globalnym, tylko na przykład, nie wiem, nadgarstkowym, takim na zasadzie obcowania, poznawania, obserwacji i tak dalej. Albo widzę ten zapach po prostu w innych warunkach, na innej osobie, po prostu. Albo po prostu go doceniam. Doceniam po prostu, że został dobrze zrobiony, co nie znaczy, że jest dla mnie. To, czego ja nie toleruję w perfumach, to przede wszystkim syntetyczności, płaskości i takiej drażniącej właśnie chemicznej nuty. Jakby nie do przejścia są dla mnie, nie wiem, chemiczne cytrusy, czy też ujęcia, które powinny wybrzmiewać naturalnie, typu owoce, coś z natury, a wybrzmiewa po prostu nienaturalnie, nierealnie, nieprawdziwie. A to mi się na przykład podoba, że na przykład jeżeli weźmiemy zapachy Grzegorza, dużo poznawałam takich właśnie z nutami z przyrody, czy to jakieś owoce, czy to jakieś rośliny, czy to jakieś kwiaty, że to jest właśnie faktycznie ich realność.
Co jeszcze chciałam powiedzieć? Zapachy Ala, zauważyłam coś takiego, że one potrafią bardzo dojrzewać i miałam tak z Lilavati. Zapach doceniałam, z samego początku był konkursowy, chyba trzynastka, ale nie do końca był dla mnie, ale doceniałam go. Natomiast to, co się zadziało po czasie, to skończyło się tym, że ja domówiłam dodatkowo mi to chyba dwadzieścia mililitrów, bo się pozmieniał, bo doszła w tym zapachu ogromna faza owocowa. I widzę, że na przykład mam zapach ten y, oznaczony jako osiemdziesiąt osiem, on też się bardzo pozmieniał. Wcześniej był taki pastelkowy, teraz jest tak w stronę takiej trochę mm, aury przestrzennej, z natury, trochę jakaś taka lipowość wpleciona. Mam też gdzieś większą ilość na przykład pożyczek Ravishing, mam też większą ilość, zdecydowałam się, um, paryżanki, tak jak truskawek i popcornu, o ile też jakoś tam się nie pozmieniało. Ym, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o zapachy Kamila, to mam dużo zapachów w większych ilościach i większych ilościach i tak jak wspominałam, bardzo mi się podoba Summer Tea, ogromnie mi się podoba Moira, o niej dużo opowiadałam, zwłaszcza w okresie letnim. I to jest taki zapach, który zdobył ogrom komplementów, również od obcych osób. Mm, też odbiór tego zapachu był bardzo różny. Zupełnie różne <laughs> rzeczy ludzie jakby odbierali, ale po prostu, ale zachwyty były. Yy, Pierwszym zapachem był Morskok i uważam, że to jest świetny zapach dla miłośników, tak jak mówiłam, Handley, Fum, czy też próby traw Alana Balewskiego. Tam też ten zapach potrafił być w zależności od aplikacji inaczej przeze mnie odbierany. W zależności też właśnie, czy to jest na skórę, czy na ubrania, czy na włosy, to też inaczej to wszystko wybrzmiewało. Ja do niektórych zapachów jeszcze cały czas powracam i uważam, że do zapachów polskich twórców niezależnie warto wracać, w sensie nawet jeżeli coś na mnie podpasuje, to zostawiam, wracam za jakiś czas, sprawdzam w różnych warunkach, bo widzę, że to są zapachy bardzo kapryśne i potrafią zaskoczyć nie od samego początku. I miałam tak z różnymi zapachami, gdzie na przykład później się zdecydowałam po prostu na większą ilość, a były też takie zapachy, gdzie, gdzie od razu. A były też takie zapachy, które mi bardzo pasowały, potem coś mi zaczęło jednak nie grać. Co nie znaczy, że ten zapach został przeze mnie skreślony, ale po prostu. Także yy, myślę, że na moim kanale w serii yy, i playliście Patriotyzm perfumowy można odszukać naprawdę dużo filmików, gdzie o zapachach tych trzech twórców niezależnych dużo opowiadam, bo wydaje mi się, że o tych trzech bardzo dużo. O zapachach Kasi Połom, yy, Bogdana, czyli yy, Vetiver Parfum Craft również. Tak patrzę, jakich jeszcze twórców niezależnych polskich zapachy w dużej mierze omawiałam, bo innych to już takie bardziej pojedyncze zapachy. Na przykład dostałam ostatnio od Daniela Grądzkiego kilka zapachów, z którymi nie miałam do czynienia, także też będę sprawdzała, omawiała. Dostałam na przykład taką wersję, którą ponoć poznało kilka osób, ona typowo nie weszła, weszła inna wersja yy, pewnego zapachu, innego jeszcze twórcy niezależnego, także Daniel mi też wysłał na zasadzie, że, że może po prostu też wskaże, do jakiego projektu by to można było dać, ulokować. Także to tyle. Przypomnę, że Daniel jest między innymi organizatorem tego konkursu perfumiarzy, gdzie poznałam pierwszy zapach właśnie Kamila, Grzegorza. Tam też był zapach Ala. Opowiadałam też o wielu zapachach Grzegorza Placka. To też było, było jednak trochę tych wrażeń. Przypomnę, że bardzo dobrym zapachem niezależnego polskiego twórcy z takim mrokiem, głębią, ponurością dla miłośników Fatum Beauforta, ale nie na zasadzie bliźniaczy, tylko po prostu ten klimat mroku. Zapach Mateusza Wiśniewskiego i ja mam ten zapach i mam go w różnych też wersjach. Ani Bojary zapachy bardzo lubię, dużo zapachów mam, też do nich wracam i też niektóre zaskoczyły po czasie. Na początku Lea na przykład przeze mnie została uznana jako taki po prostu yy, za bardzo na mnie niknące, a potem po prostu zaczęły się cuda, a mogłabym szybko ten zapach skreślić, także wiem po prostu, że tych zapachów nie należy yy, skreślać. Są zapachy, które od razu mi podeszły, yy, a są zapachy, które potrzebowały czas różnie. Yy, O zapachach właśnie Kasi było dużo, do niektórych jeszcze będę, niektóre będę omawiała. Bogdana Parfum Craft też. Ostatnio opowiadałam o różnych zapachach Amadeusza Hamerskiego. Właśnie z Amadeuszem, przy współpracy z nim robiłam te różne zapachy, te moje według mojego planu w laboratorium perfumowym polskiego stylu. Także trzy już gotowe, trzy kolejne plany, że tak powiem, są. Ja już trochę o tych zapachach opowiadałam i o wcześniejszych wrażeniach, późniejszych wrażeniach. Cały zamysł, to na czym mi zależało, jaki był mój plan, co koniecznie chciałam użyć, co zmieniałam, bo to chodzi, są różne próby i po prostu już na przykład wiem, które składniki mi bardzo pasują, które będę chciała użyć i dlaczego koniecznie w kolejnych kompozycjach. Także to są takie moje trzy plany, które zostały zrealizowane, trzy zapachy, które udało mi się stworzyć, trzy kolejne będą, myślę, że będą kolejne, bo ja się szybko wciągam w takie zabawy. Także to jest po prostu jakiś zamysł, który sobie wymyśliłam, coś, czego tak długo szukałam i właśnie realizacja i sprawdzanie i zmienianie i właśnie to, czegoś brakuje według mnie, to czegoś jest za dużo, za mało, co generalnie po prostu to zostało zrealizowane. Tak długo szukałam szlachetnego gourmand i powstało La Calidad de Gourmand. Zależało mi na takiej ponurości, wytrawności, głębi i herbaty i, i nie tylko.
też właśnie drzewności dymów, La Sarsamora, Sarsamora Forestal de Humo. I zapach na zasadzie siły lasu, ale też takiego lasu świątecznością, konkretnie mandarynką z miodem, ale jednocześnie siłą właśnie takiego świątecznego lasu, głównie zielonego, iglastego, wokół zielono-iglastych klimatów, ale też z bazą, która poszła w inną stronę, w taką siłę drzewno, kadzidlano, igiełkową, coś na zasadzie takich klimatów jak takie właśnie drzewno, kadzidlane tło szpilkówny z Serge Lutens, przyjmę taką wersję wymowę, czy też, nie wiem, Norns Lumber House. Także to są takie już porealizowane, planuję, że tak powiem, w cudzysłowie pijaną czekoladę, kawę na sposób ponury, coś na zasadzie dawnego Intoxicated, czyli tak, gdzie faktycznie jest ta siła kadzidła, bo potem ten zapach tak pozmieniano, że po prostu wszystko zatracił, co miał. Czekoladę jednak taką bardziej ponurą, może z drzewną bazą, właśnie na zasadzie pijaną w cudzysłowie, taką powiedzmy z efektem rumu. Tam jest taki składnik masło czekoladowe, który ma taki, taki tło, czy tło, taki niuans w głębi, coś na zasadzie rumu, coś na zasadzie kukułek. Także tak, oraz pewną bombę owocową, ale już posprawdzałam komponenty, które składniki owocowe są dla mnie udane, które nie, które na pewno chcę użyć, dlaczego, z czym połączyć. Jakby taki zapach owocowy, który dla mnie będzie ideałem owocowości yy, i już po prostu wiem, że niektóre komponenty to nie jest taki wydźwięk owocowy, jaki ja yy, lubię, także to chodzi o poszukiwania takiej prawdy, siły owocu i przede wszystkim jakby dla mnie jest nietolerowalna syntetyczność, chemiczność w owocach, kwiatach, takich rzeczach, co są realnie w naturze i tak dalej. Także to chyba tyle. Także taka też mała wstawka <laughs> osobista. Ale właśnie zapachów Amadeusza omawiałam właśnie ten zapach z Egiptu, zwycięski zapach Egiptu ym, oraz y, ten Oh My Heavens. W ogóle ym, poznałam też y, pewien zapach, y, aha, za bardzo miałam o tym mówić, to może nie. Ym, natomiast już po prostu wiem po pewnych rzeczach, y, jakich składników ja muszę też unikać w ogóle. Na przykład już widzę, że z styraksem mi bardzo po drodze, y, ale już na przykład widzę, że kaszmeran to jest totalnie coś nie dla mnie. I to w różnych zapachach, z różnych względów i tak dalej. Także to tyle. Dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego filmiku. Oczywiście zapraszam na filmik, gdzie będę opowiadała. W ogóle mogłabym dokonać teraz testów na żywo pierwszych wrażeń wybranych zapachów od każdego z tych twórców. W ogóle w Egipcie był też zapach Grzegorza. Tak się zastanawiam, czy kogoś jeszcze z tych twórców, których omawiałam. Znaczy był zapach też Bogdana, ale Grzegorza w ogóle mam właśnie tą mniejszą ilość z konkursu egipskiego. Zamieniłam większą ilość mililitrów. To jest taki klimat, ja w ogóle opowiadałam, tam były pierwsze wrażenia i dalsze.
Ale też mi się trochę odbiór zapachu zmienił, ale jakby w nim zawarta jest dla mnie taka, jakby to powiedzieć, wieczorowa pomarańczowość, która faktycznie mi się tak kojarzy trochę z Kleopatrą, z klimatami egipskimi i tak dalej. Ale właśnie taki egipski wieczorowy kobiecy zapach, tak bym to powiedziała, ponieważ te inne zapachy myślę, że tak nie szły w taką stronę kobieco-elegancką. Mówię o, o Egipcie, co nie znaczy, że ten zapach się nie sprawdzi na męskiej skórze, bo może okazać totalnie inne ujęcia. I myślę, że w ogóle jestem bardzo ciekawa, jak Nana się ułoży, ta Nana, bo jeszcze mam Nannę od Kamila. Bo jestem ciekawa, bo to może będzie zupełnie coś innego. Może w ogóle nie będzie tej wiśni, może będzie właśnie tak bardziej, nie wiem, tytoń, paczula, może to będzie coś innego, na przykład jak sprawdzę na Darku. Tak samo, no myślę, że ten Drakar to podejrzewam, że najpierw pójdzie na skórę męską do sprawdzenia. Natomiast, natomiast właśnie jestem ciekawa, jak ten Egipt Grzegorza, jak on by się ułożył na skórze męskiej, bo może to pójdzie totalnie inną stronę. Także mam dużo mililitrów, jeszcze to będzie oczywiście sprawdzane. Nie dokonam jednak tych testów teraz na żywo, dlatego że zostało mi trzydzieści sekund, widzę, nagrywania, także nic z tego nie wyjdzie, nie chcę tutaj faworyzować, że jeden zapach jednego twórcy tylko będzie sprawdzony, także zapraszam na kolejne filmiki, gdzie będę opowiadała na razie tak bardziej zapowiedziowo, przedstawiająco yy, i też wspominająco właśnie o tej serii, na której naprawdę jest bardzo dużo filmów o polskich niezależnych projektach.